<laughs>
Odpływaj stąd, odpływaj stąd.
Spierdamy. <laughs> Przesuń się.
Ale moje itemy. Nie chce mi się, kurwa, naprawdę, że my dalej w to gramy, to jest kurwa cud.
A kto ma itemy na portal?
No ja. No ja zbakowałem ogólnie, nie wiem, gdzie się pojawię. Dobra, róbcie portal, ja idę do domu, kurwa. Ale kurwa, no on wyglądał jak Bambik, kurwa. Ja nie byłem... <laughs> Nie, myślałem, że komar po prostu takiego perka, kurwa, że wiesz, że one-shotuje. Ale kto... Kurwa, kto tą palisadę robi?
No ja, co?
No kurwa, czemu nie osłoniłeś tej belki tutaj?
Bo jej nie było tu wcześniej.
<laughs> Była, kurwa, całe życie. No tu trochę musi być też miejsca, przecież tu ma być druga baza, kurwa, ta palisada. No mega chuj, kurwa, teren znaleźliśmy, no <laughs> kurwa, 90 stopni góra tu. Dobra, pod otwartym niebem będziemy spali, kurwa, no co? Podniesiesz przy tej belce tutaj, gdzie stoję, a jak ci powiem? Jak ci powiem, podnieś. O kurwa, no miałeś rację. Weź zrób takie górki tylko przy tych, żeby to utwardzić. <laughs> Ale kurwa! <laughs> Ale gówno, ja pier...
Dobra, wszystkie są maksymalnie podniesione.
Masz te... Weź ty taką trasę zrób może, żeby chociaż do tej bramy było. Na ślina ta kurwa Hawira jest, nie? Ja całe drewno... Ma ktoś drewno? Ja całe drewno zostawiłem. To nie weź po to. <laughs>
<laughs>
Gościu co rzuca, ty.
No.
Dawaj łuki. Ole kurwa debil. <laughs> Mam 25 HP, nie?
Dzień dobry.
Kurwa! <laughs> Jak mnie nadzorca kurwa chciał zjeść. Może ognisko tu, co? Ognisko tu. Ten idzie jako pierwszy kurwa agent. <laughs> Formacja żółwia, panowie!
Zabucony złom.
O, to jest to.
O, kopiemy to. Dobra, walimy ich. <laughs> Jak się wygięło, kurwa! O,
Weźcie sobie, zobaczcie, bosika tutaj pojawił.
O, kościoszlam.
kościoszlam. Dobra, myślałem, że tu ciężej będzie ogólnie. Zbroja łuskowa. O kurwa, ile te rzeczy się pojawiło.
A jak...
A sprawdzamy, czy to działa tak, że kurwa jak jeden użyje. Chodź tu, przytul mnie. Ja pier...
Ty, do zbroi z żelaza trzeba 20 żelaza na jedno. 20 do góry, 20 do dołu.
<clears throat>
No to 40 dla jednej. A jeszcze kask, no to pewnie...
Też 20. <laughs>
To 60 na jedną osobę.
A jeszcze łuk i miecz.
I są żelazne gwoździe jeszcze.
Z dwa, kurwa.
I łuk kolejne 20.
Dobra, policz wszystko ile trzeba i...
136.
<laughs>
Ja dole, to ja nie wiem, jak ktoś grał w tą grę, kurwa.
A nie, czekaj, 150, bo jeszcze to siekierka.
To 50 na jedną osobę.
No dobra, myślę, że ta siekierka jedna starczy.
Czyli 400... 450 na jedną osobę. Na trzy osoby chcesz mi powiedzieć, żebyśmy musieli ruchać tego Ironu? Langship, kurwa, nowy statek można!
Ta...
Ej! Ziemia drży! Szybko, pijemy się! Nie wiem, jestem smutny, kurwa. Zamknij, kurwa, palisadę, kto to otworzył?
A dwa są!
O. Wpadłem do śmietnika pierdolonego i nie wyjdę i mnie troll zabije w nim. Patrzcie, co się dzieje. Ty, on się nie chce tu... Ty, ja go luruję tu, kurwa. Ja stąd pierdolę nie wychodzę.
Gościu.
Dobra, wychodzę. O kurwa, dwa mnie gonią!
Man, I'm dead.
O, koledzy!
O kurwa! Jo, ale solsy! Koledzy wyjebał i umarł. Dobra, ja mam wszystko już ustawione ładnie. Ukośnik Sawę, ukośnik Sawę, pierdolone. Dobra, to ja zrobię ten statek. Dobra, mam na statek. Kładę go tu. O kurwa, jaki stateczek do idziemy na bossa.
Idziemy na tego bossa, na swampa?
Tak, kurczugi.
Ty, bo ogólnie to sobie czytam, że ten boss ma mega odporność na ataki sieczne i lepiej jakąś buławę mieć na niego. Nawet drewniana pałka zada mu większe obrażenia niż brązowy miecz.
To co, wracamy? Zawsze się źle przygotują, zawsze kurwa coś spierdolą. Dawaj tą buławę. Yo! Boom!
Jeszcze.
Bang!
<laughs> Ale położyłeś te łóżka w złą stronę trochę.
Dlaczego? No idealną, kurwa. O kurwa. <laughs> Dobra, uwaga, stawiam to gówno chore.
O kur...
Ja pierdolę! Jak się tym steruje w ogóle? Jak to za kurwa, człowieku? Co jest, kurwa? A wy siedzicie sobie, grajcie. A na banjo gracie, czy co to kurwa jest? A nie...
Zobaczyłem. Ty, coś tu jest.
Nie, no jaka przygoda, kurwa. No bo, ale mi się wydaje, że tu już nie ma nic innego jak równiny. Zobacz, tam jest swamp, kurwa. Dobra, chodźmy, no. Po prostu chodźmy. Ty, kurwa, są... Dobra, robimy test. Zobaczymy, jak wyje mi, no chodź, czekaj.
<laughs> Oj, strzelaj.
<laughs> Ty mogłem, kurwa...
O! Komar!
Ile ci wyjebał?
Chuj.
Połówkę. I na dwa strzały mają nas oni. Komar drugi!
<laughs> Nie, ty... Dobra, jest wielka. Gdzie?
Wyjebałem się.
Nie.
Lecimy przez równinki, panowie.
Mi postać, kurwa, jest przed, kurwa, tym wszystkim całym żelazem zajebane, bo ja nie wiem, kiedy mi się zapisała postać. Dobra, zobaczmy, jakie mam itemy. Idealne, dobra. Nawet nie musicie po mnie podpływać, sam se kurwa na łódkę, bo mam itemy. No ja was widzę, kurwa.
Nie metal.
Bo to jest tutaj.
<laughs>
<laughs>
No elo. Nie, bo za...
O kurwa.
Jesteś święty.
Mogę w ciebie...
Nie.
Boom shot, motherfucker.
Co ty kurwa latasz?
Driftuję statkiem! Dwa stateczki, ty. Dawaj jak najbliżej, kurwa.
Weź, co? Spokój się.
<laughs> Dawaj, kurwa, pocałuj mnie.
Kurwa.
Dobra, gramy, no.
Wszystko stanie na drugą, dawaj, dawaj.
<laughs> Która ma mniej, która ma mniej?
<laughs>
Wasza, dobra, no jedziemy tym. Dawaj na dwie łódki, kurwa, jedną stracimy, to druga jest.
Jak byłby Kraken, to wydaje mi się, że nie będzie obok ciebie.
No po co ty to niszczysz?
Która ma teraz mniej?
<laughs>
<laughs>
Debil. Ale ty lepiej <laughs> się trzymaj czegoś, takie fale tu są. Ty widzisz to?
Co ty kurwa się
Ej, kurwa, tam ludki się palą.
Nie.
To jest kurwa niemożliwe! Ja pierdolę, no! To tak wygląda?
Dobra, ty to co ja mam zrobić?
Przejedź przez niego. Ty to on jest kurwa zaraz obok, no. Dobra, budujemy portal.
No ja się rozpędziłem i się teraz modlę, żebym przebiegł obok tej abominacji zwanej.
Dasz sobie radę, kotku. Ej, ktoś zmienił portal? Nazwę?
<laughs>
No i
No.
To już znasz odpowiedź.
Skurwa, jaki kryt!
O co?
<laughs> <laughs> Jaki blobek malutki! No i biega za nami pipek. Tego nie zrozumiem.
A podaj te piguły po prostu.
Podaj tam <laughs> i wypiję, kurwa.
Jak to wyrzucić?
O, dobre pytanie, kurwa.
Kontrolem. O kur...
<laughs> Oj, kurwa! Laga dostałem!
Mi obrażenia.
No ale to jest w chuj więcej mi da niż tobie.
A to obrażenie dawało? Nobie. <laughs> Sorry, rymowało się. <laughs> Dobrze.
I stopło, co jest kur...
Ty, on jest broken, nie? Bierzemy.
Właśnie on nie jest broken.
Czego?
<laughs> Ja pierdolę.
A, you fucking child. <laughs> Ja też mam laga. O, to jest najgorsza gra, jaką będziemy grali chyba, mi się wydaje ogólnie. <laughs> Co to jest za ścier...
Robię ten
<laughs> Nie no, nie mogę, kurwa, Dominik, nie gramy w to. O, siema. Umierać, umierać.
Man, I'm dead.
<laughs> Jaki glut ze mnie, zobacz to. <laughs> Jakie kurwy dwie. Z Fortnite Moves.
Patrz, jak ta latarka chodzi ładnie.
Zajebiście działa, no kurwa, nie wiem, 6 lat robili tę grę. Są schody, no nie wiem, muszę iść z tobą. Lekki, lekki, a nie!
Holy water.
Light, kurwa, że światło, a to lekki przetłumaczyło. Jakie to jest gówno. Kurwa, co to? Ja pierdolę! Ty, zakonnica, kurwa! Zabiła mnie. Ty, ale czaisz, że jak się zabija. <laughs> Czaisz, że jak się zabija zakonnica, to Tyler One się odpierdala.
<laughs> Man, I'm dead.